Sanatorium Miłości pięć. Kim jest Ula z Gdańska? Praca, dlaczego zgłosiła się do programu? Sanatorium Miłości pięć. Ruszyła piąta edycja Sanatorium Miłości pięć to randkowy program T V P, który cieszy się sporą popularnością. Jego uczestnikami jest dwanaście seniorów, którzy spędzają czas w Busku-Zdroju na wspólnych zabiegach rehabilitacyjnych, zabawach, tańcach i przede wszystkim randkach. Nad wszystkim czuwa tak jak i w poprzednich sezonach Marta Manowska. To jej kuracjusze zwierzają się z życiowych tajemnic i najskrytszych pragnień. Uczestniczkami pięć edycji randkowego show są piękne i pewne siebie kobiety, które znają swoją wartość: Anita z Bydgoszczy, Bożena z Augustowa, Ewa z Tarnowskich Gór, Iwona z Warszawy, Joanna z Warszawy oraz Ula z Gdańska. Ula, uczestniczka pięć edycji Sanatorium Miłości, ma sześćdziesiąt cztery lata i na co dzień mieszka w Gdańsku. Od trzech lat jest na emeryturze. Kuracjuszka z wykształcenia jest pedagogiem, przez czterdzieści lat pracowała jako nauczyciel nauczania początkowego. A do tego prowadziła terapię pedagogiczną. Jej wielką pasją jest jazda na rowerze. Ale uwielbia także czytać książki. Ważne są dla niej relacje rodzinne. Ula ma trzy córki oraz dwie wnuczki, z którymi chętnie spędza czas. Kuracjuszka jest rozwódką. Jej małżeństwo zakończyło się ponad dwadzieścia lat temu. Ula zgłosiła się do programu, by poznać mężczyznę, z którym stworzy trwały i oparty na uczuciu związek. Kuracjuszka ceni sobie w mężczyznach ich wnętrze. U partnera szuka szczerości, powagi i okazywania szacunku innych. To ważne, aby miał także poczucie humoru oraz pozytywne nastawienie do życia. W pierwszym odcinku Sanatorium Miłości Marta Manowska zorganizowała randki w ciemno. Kuracjusze nie widzieli swoich twarzy, ale mieli okazję porozmawiać kilka minut ze sobą. Głos Uli zrobił wrażenie na wielu panach. Kiedy przyszło do poznania się już twarzą w twarz, Zdzisław trafnie rozpoznał praktycznie wszystkie uczestniczki. On też był pod największym wrażeniem Uli i zaprosił ją na pierwszą randkę. W drugim odcinku w show Ula i Zdzisław wybrali się na spacer. Między parą zaiskrzyło, jednak Ula stwierdziła, że nie chce zamykać Zdzisławowi drogi do poznania innych kuracjuszek. Wiadomo już, że mężczyzna spotka się w kolejnym odcinku z Anitą, a ta będzie opowiadała Uli, jak to świetnie się bawiła z nim na randce. To prawdopodobnie wywoła zazdrość Uli. Stąd już krok do konfliktu między paniami. Będziecie oglądać kolejne odcinki Sanatorium Miłości?